Te proroctwa zawarte w Księdze Daniela rozbudzają niesamowicie wyobraźnię i powiem wam, że <clears throat> to były fragmenty Pisma Świętego, które zawsze najbardziej mnie interesowały i najbardziej pobudzały do myślenia i do szukania więcej informacji. I <clears throat> te wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy te kilka miesięcy temu na sympozjum w Myślachowicach, o których mówimy dzisiaj, one są bardzo ciekawe, bardzo ważne, ale powiem wam, że ustępują temu, o czym będziemy mówić teraz. Dlaczego? Powiedzcie mi proszę, do jakiej refleksji skłania was ten fakt, że po imperium reprezentowanym przez złotą głowę faktycznie nastąpiło imperium reprezentowane przez srebro, potem przez miedź, przez żelazo, aż w końcu te stopy zmieszana glina z żelazem. Jaka jest najważniejsza nauka, która wypływa ze zrealizowania tego proroctwa w czasie?
Że nasz świat nie idzie w kierunku złotego wieku, lecz odwrotnie.
Dobrze, ale to nie jest najważniejsze.
Może nie.
Jesteśmy blisko końca, tak jest, ale to też nie jest najważniejsze.
Że ludzkie potęgi przebijają.
Tak, a Tadeusz?
Pan Bóg panuje nad czasem.
Amen. Pan Bóg trzyma wszystko w swoich rękach. I to jest najważniejsza rzecz, jaka wynika nie tylko z tego fragmentu Pisma Świętego, ale w ogóle z Biblii. <clears throat> Pan Bóg dopuścił pewne rzeczy, jak wiemy, z pewnych względów, które są bardzo istotne, aby nikt we wszechświecie nie zarzucił Bogu, że jest niesprawiedliwy, ale Pan Bóg wszystko trzyma w swoim ręku i On prowadzi nas. I jest jeszcze rzecz taka, to też tutaj zostało powiedziane, że wszystko to zmierza do swojego finału, a tym finałem jest co?
Przyjście Jezusa.
Królestwo Kamienia, przyjście Pana Jezusa. <clears throat> Mamy teraz do przestudiowania kilka tekstów, które z jednej strony są zakończeniem wizji snu Nebukadnezara, a potem zakończeniem wyjaśniania tego snu przez proroka Daniela. Przeczytajmy sobie. Patrzyłeś, Daniel mówi do Nebukadnezara, a wtem, i co jest bardzo istotne, bez udziału rąk oderwał się od góry kamień. Uderzył ten posąg w nogi z żelaza i gliny I skruszył je. Wtedy rozsypało się w kawałki żelazo, glina, miedź, srebro i złoto. I było to wszystko jak plewa na klepisku w lecie. I rozniósł to wiatr, tak że nie było po nich śladu. Kamień zaś, który uderzył w posąg, stał się wielką górą i wypełnił całą ziemię. Jaka jest nauka z tych tekstów, które tutaj przeczytaliśmy? Za chwilkę będziemy czytać sobie wyjaśnienie tych słów, ale <clears throat> zobaczcie te wspaniałe metale szlachetne albo ten mocny metal, żelazo, które wszystko łamie i kruszy. Co z nich pozostaje? Tylko wspomnienie. Rozwiane, skruszone, nie pozostaje z tego nic. Złoto, które symbolizuje Babilon, srebro, Medopersja, miedź, spiżowo zbrojni Achaje, tak jak to jest zapisane w tej epopei <clears throat> starożytnej o wojnie trojańskiej. To wszystko zostaje zniszczone, chociaż wydawało się taką niesamowitą potęgą. Król Nebukadnezar, o czym będziemy na kolejnym sympozjum mówić, aby <clears throat> zaprzeczyć temu przemijaniu, tej wizji, która pokazała mu, że wszystko na tym świecie ma swój koniec, rozkazuje wznieść posąg cały ze złota. Znamy innych, którzy też mówili o wiecznym panowaniu, no bo gdy Hitler mówił o tysiącletniej Rzeszy, no to miał na myśli to, że ona będzie na zawsze, prawda? Kilka lat i dramatyczny koniec. Dlatego, że Pan Bóg wszystko to <clears throat> trzyma w swym ręku i tak jak Daniel powiedział Nebukadnezarowi, to Pan Bóg ustanawia królów i utrąca królów. I Bóg ustanawia je niezależnie od woli i działań człowieka. Ludzie są narzędziem w rękach naszego Boga. Kiedy czytamy w Piśmie Świętym, w Księdze Jeremiasza, w Księdze Ezechiela na temat Nebukadnezara, to czytamy, że tak naprawdę wszystkie te królestwa ziemi, kto dał Nebukadnezarowi? Bóg. Bóg i w tych księgach Nebukadnezar jest nazwany sługą Boga. Bóg mówi, daję je teraz mojemu słudze Nebukadnezarowi.
Natomiast <clears throat> gdy patrzymy na ten kamień, który wszystko kruszy, który wszystko niszczy, także nie pozostaje z tego nic. O kim tutaj mówimy? Mamy w Księdze Psalmów tekst w 118 psalmie, który mówi, jest to też później cytowane w Nowym Testamencie, w Ewangeliach, kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym, czyli tym kamieniem fundamentalnym, na którym jest budowana cała budowla. Przez Pana się to stało i to jest cudowne w naszych oczach. Pan Bóg mówi, że <clears throat> ten kamień, który ci, którzy mieli być budowniczymi, odrzucili, staje się tym kamieniem, który jest podwaliną królestwa, dla którego nie będzie końca. Prorok Izajasz zapisał takie słowa naszego Boga. Oto ja kładę na Syjonie kamień, kamień wypróbowany, kosztowny kamień węgielny, mocno ugruntowany. Kto wierzy, ten co? Ten się nie zachwieje. Ten się nie zachwieje, bo to się opiera na skale, tego kroki będą mocne. Dawid w jednym <clears throat> z psalmów napisał, że Bóg wyciągnął moje nogi skąd? Z grząskiego błota, z dołu zagłady i postawił mnie na skale, na skalę zbawienia i utwierdził moje kroki. W innym psalmie mówi, że Bóg wiedzie nas jaką ścieżką? Sprawiedliwości, ze względu na swoje imię. Pan Bóg chce nas prowadzić, jeżeli tylko my chcemy słuchać Jego głosu. Także ten kamień, o którym tutaj Daniel mówił Nebukadnezarowi, to jest kamień, możemy powiedzieć, pochodzenia boskiego. Oderwał się od góry. Góra <clears throat> w Słowie Bożym jest wykorzystywana również jako symbol stolicy Bożej. Góra Narat na dalekiej północy to jest miejsce, które jest synonimem miejsca znajdowania się tronu naszego Boga. Także <clears throat> ta góra to jest profetyczna przenośnia oznaczająca Królestwo Boże. I tak jak tutaj patrzymy na tą wizję, jaką otrzymał Nebukadnezar, to możemy zobaczyć, że wszystkie te państwa, te imperia, które powstają po sobie, one mają w sobie coś z poprzedniego królestwa. Przechodzi jedno w drugie. Natomiast to królestwo kamienia jest czymś zupełnie niezależnym. Pochodzi, moglibyśmy powiedzieć, spoza tego układu, prawda?
Jest to zupełnie niezależna rzecz, niezależne królestwo. Kamień kończy doczesny porządek świata. Kończy tą historię. To jest definitywny koniec historii ludzkości na tej ziemi. Dlatego, że kiedy Królestwo Kamienia się rozpocznie, my, obywatele Królestwa Bożego, zostaniemy zabrani na 1000 lat do naszej ojczyzny, która jest w niebie. Natomiast tutaj na tej ziemi pozostaną prochy i demony. Także Królestwo Kamienia kończy doczesny porządek tutaj tego świata. Skała jest symbolem Jezusa Chrystusa. Mamy taki piękny tekst w pierwszym liście do Koryntian, gdzie apostoł Paweł przedstawia pewną historię <clears throat> z czasów, kiedy Izrael wędrował po pustyni <clears throat> i pisze, że wszyscy ten sam napój wtedy na tej pustyni duchowy pili, pili bowiem z duchowej skały, która im towarzyszyła, a skałą tą był Chrystus. Chrystus prowadził lud Boży i prowadzi nas teraz. Chrystus dokonuje dla nas wielkiego dzieła zbawienia. I ten kamień jest symbolem zakończenia pewnego etapu tego dzieła zbawienia, jakie Chrystus w tym momencie jako nasz arcykapłan wykonuje w niebiańskiej świątyni. Ale przejdźmy teraz do tekstów, które zawierają wyjaśnienie, jakie Daniel podał królowi Nebukadnezarowi. Za dni tych królów, czyli tutaj jest mowa o tych królach wspomnianych w wykładzie brata Bartosika, Bóg niebios stworzy królestwo, które na wieki nie będzie zniszczone. Czyli można powiedzieć, w jakimś sensie ziści się marzenie wszystkich tych wielkich władców, którzy tworzyli te imperia przez wieki. Powstaje królestwo, które nie będzie miało końca. To będzie królestwo wieczne, na zawsze. Ale to będzie królestwo stworzone nie przez człowieka, nie przez wodza, nie przez polityka, ale przez naszego Boga. Królestwo to nie przejdzie na inny lud. Zniszczy i usunie wszystkie owe królestwa, lecz samo ostoi się na wieki. Nie przejdzie na żaden inny lud, na żaden inny naród, Ale będzie to królestwo zbawionych, wszystkich tych, którzy wyprali swoje szaty we krwi baranka. Kiedy Pan Jezus <clears throat> był tutaj na tej ziemi podczas swojego pierwszego przyjścia, gdy rozmawiał z pewnymi ludźmi, powiedział, że Jego królestwo nie jest z tego świata. Te słowa mamy zapisane w Ewangelii Jana w 18 rozdziale. Jezus powiedział, królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby, abym nie był wydany Żydom, bo właśnie królestwo moje nie jest stąd. Uczniowie przez długi czas nie potrafili zrozumieć charakteru królestwa Jezusa Chrystusa. Bo to królestwo jest już dzisiaj tutaj, na tym miejscu. Wiecie gdzie? W naszych sercach. Ale wtedy, kiedy nadejdzie ten moment obrazowany w proroctwie przez uderzenie kamienia w stopy, wtedy to królestwo stanie się nie tylko królestwem naszych serc, ale stanie się królestwem też takim realnym, namacalnym. I tutaj bardzo ciekawe <clears throat> słowa zapisane przez apostoła Pawła w drugim rozdziale listu do Efezjan. Zbudowani na fundamencie apostołów i proroków. Czyli na czym? Na Piśmie Świętym, którego kamieniem węgielnym, czyli najgłębszą podstawą jest sam Chrystus Jezus, na którym cała budowa mocno spojona rośnie w przybytek święty w Panu, na którym i wy się wespół budujecie na mieszkanie Boże w duchu. Pamiętacie na pewno przypowieść o dwóch budowniczych, prawda? O tym, który zbudował dom na piasku i zbudował dom na skale. Wiecie, kiedy byłem dzieckiem, a i później, kiedy już zostałem ojcem i czytałem tę historię córkom, miałem takie wyobrażenie i nawet niektóre te książeczki, jakie mamy dostępne, to pokazują tak, że ta budowla na tym piasku to jest taka licha sklecona z jakichś tam desek, a to, co na skale, to taki solidny dom. Ale w pewnym momencie, kiedy studiowałem któryś raz ten fragment, to ja doszedłem do wniosku takiego, że te domy się ze sobą niczym z zewnątrz nie różniły. One były takie same, one były solidnie zbudowane, a jedyna różnica polegała na tym, na czym się opierały te domy. Oba były piękne, oba były z takich samych dobrych materiałów, dobrą robotą wykonane, tylko że jeden był oparty o skałę, a drugi był na piasku. I tą różnicę między nimi zauważono w momencie, kiedy przyszła ta fala, kiedy runął deszcz i ten dom, który nie miał oparcia na skale, upadł.
Dlatego tak ważne jest, żebyśmy my bardzo mocno starali się o właściwą relację z Jezusem Chrystusem. Żebyśmy my byli zbudowani na tym fundamencie apostołów, proroków, a tym kamieniem węgielnym naszej budowli, żeby był Jezus Chrystus. Żebyśmy pili z tej duchowej skały i żeby ona zawsze nam towarzyszyła, żebyśmy nigdy nie odeszli od Niego i nie zaryzykowali tego, że upadniemy. Dalej <clears throat> Daniel przedstawia Nebukadnezarowi, jak to widziałeś, że od góry oderwał się kamień bez udziału rąk, rozbił żelazo i miedź, glinę, srebro, złoto. Wielki Bóg objawił królowi, co potem się stanie. Sen jest prawdziwy, a wykład jego pewny. A my możemy teraz powiedzieć, że na pewno jest pewny. Bo Nebukadnezar w 603 roku przed naszą erą znajdował się na samym początku tego okresu reprezentowanego przez Złotą Głowę. A my dzisiaj jesteśmy już na koniuszku tych palców z gliny i żelaza. Tylko patrzeć, kiedy ten kamień, mówiąc obrazowo, uderzy i zakończy całą historię przedstawioną w tej wizji. Daniel przedstawił to Nebukadnezarowi. <clears throat> Będziemy dalej za kilka miesięcy rozważać, co Nebukadnezar z tą wiedzą zrobił, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, co my zrobimy z tą wiedzą, którą dzisiaj powtórzyliśmy sobie, rozszerzyliśmy, którą Pan Bóg nas obdarzył. Nasz dzisiejszy świat bardzo odpowiada temu, w jaki sposób została przedstawiona wizja tych dziejów w Piśmie Świętym. My żyjemy teraz właśnie w tej ostatniej końcówce, pomiędzy tymi palcami a uderzeniem kamienia. I to powinno być dla nas rzeczą dopingującą nas do wzmocnienia więzi z naszym Zbawicielem. Na koniec popatrzmy, jak zachował się Nebukadnezar, kiedy Daniel przedstawił mu tą wizję. Czy pamiętacie, jaki był początek tej historii? Nebukadnezar ma sen, którego nie zapamiętuje, a przede wszystkim nie potrafi zinterpretować. Wzywa wszystkich magów, Chaldejczyków i tak dalej, a kiedy oni nie potrafią mu powiedzieć znaczenia tego snu, każe ich zabić. I wtedy nagle pojawiają się hebrajscy niewolnicy, którzy się modlą przez całą noc, a potem rano jeden z nich przedstawia królowi sen i jego wykład.
I teraz reakcja króla na to wszystko. Nebukadnezar padł na swoją twarz i komu oddał cześć? Temu Bogu, który dał tą wizję? Nie. Ten Bóg <clears throat> był Bogiem Hebrajczyków, Żydów, Judejczyków, którzy zostali pokonani. Bel, Marduk byli ważniejsi, bo oni wygrali tę wojnę 2 lata temu, w 605 roku przed naszą erą, i doprowadzili do zdobycia Jerozolimy. I teraz naczynia ze świątyni tego Boga znajdują się w Babilonie. Znajdują się w skarbcach świątyń bóstw pogańskich. Ale Nabukadnezar wie, że coś tutaj jest na rzeczy, oddaje cześć Danielowi, rozkazuje złożyć mu ofiary z pokarmów i kadzidlane. I teraz mówi bardzo ciekawą rzecz. Zapamiętajcie to, bo jak za kilka miesięcy się spotkamy, będziemy mówić o trzecim rozdziale Księgi Daniela, to tam będzie drugi krok tego wszystkiego. Bo taka mała dygresja. Dlaczego Daniel i jego towarzysze znaleźli się na dworze babilońskim? Jak myślicie? Kim oni tam mieli być? Misjonarzami i moglibyśmy powiedzieć, tak jak jest, proszę? Ambasadorami Boga, przedstawicielami Królestwa Kamienia na dworze babilońskim. A jaki ma cel ambasador? Jakie jest jego zadanie? Reprezentowanie swojego władcy przed obcym władcą i przedstawianie interesów tego władcy, przedstawianie jego stanowiska, jego kultury. I Daniel to robił. <clears throat> I teraz pierwsza taka rzecz, która bardzo mocno musiała Nebukadnezarowi w głowie utkwić. Takie pierwsze ziarno, jakie Bóg zasiewa w jego sercu. Zaprawdę wasz Bóg jest Bogiem bogów i Panem królów, bo co potrafi, pamiętacie? On objawia tajemnice, gdyż ty mogłeś odsłonić tę tajemnicę. Bóg Hebrajczyków, Bóg Judejczyków jest Bogiem, który zna tajemnicę i może je objawić. A pamiętacie, co powiedzieli magowie babilońscy? Takiej rzeczy nie może nikt zrobić, nawet bogowie, którzy mieszkają wśród ludzi. A tutaj jest Bóg, który może coś takiego zrobić. Za parę miesięcy Nebukadnezar, to znaczy za parę miesięcy będziemy mówić o tym, co się wydarzyło 8 lat, około 8 lat później i jak Nebukadnezar powiedział do tych trzech przyjaciół Daniela, że to jest Bóg, który może wyrwać i uratować, wyrwać z czyjejś ręki i uratować.
Tutaj jest Bóg, który objawia tajemnicę. I na koniec czytamy, że król wyniósł Daniela na wysokie stanowisko, hojnie go obdarował, powołał go na namiestnika całej prowincji babilońskiej i na naczelnego zwierzchnika <clears throat> magów babilońskich. Lecz Daniel wyprosił u króla, aby zarząd prowincji babilońskiej powierzył Szadrachowi, Meszachowi i Abednegowi, a sam Daniel pozostał na dworze królewskim. Po co został na dworze królewskim? Aby wypełniać swoją misję ambasadora. Natomiast tych trzech jego przyjaciół też świetnie wypełniało tą misję ambasadorów i reprezentowali Królestwo Boże w taki sposób, że zyskali sobie wielu zajadłych przeciwników, ponieważ byli uczciwi. To, co jest najważniejsze w całej tej historii według mnie. Mamy niesamowitego Boga, wspaniałego Pana, który niedługo przyjdzie, aby nas zabrać. I nie przyjdzie tak jak teraz wszyscy w tym jutro rozpoczynającym się tygodniu będą go przedstawiać jako niemowlę leżące gdzieś w żłobie, ale Chrystus teraz przyjdzie jako Król Królów i Pan Panów. Ten, któremu nikt nie jest w stanie się przeciwstawić, nie jest w stanie się oprzeć, nie jest w stanie zrobić nic przeciwko Jego woli. Chrystus 2000 lat temu przyszedł jako dziecko i mieszkał tutaj jako człowiek i wypełnił swoją zbawczą misję. Ale teraz przyjdzie jako egzekutor. Kończy swoją rolę sędziego w niebiańskiej świątyni i przyjdzie, aby wykonać wyrok, jaki teraz, dzisiaj w tej niebiańskiej świątyni zapada. A my możemy być szczęśliwi, bo wiemy, że dla nas jest to wyrok stwierdzający, że jesteśmy ułaskawieni, że jesteśmy usprawiedliwieni, bo przyjęliśmy krew baranka, jego ofiarę za nas. I oby Pan Bóg dał nam wytrwać, zwłaszcza w tym trudnym okresie, który jest jeszcze przed nami, tej jednej godziny, o której brat Roman mówił, żebyśmy wytrwali aż do końca i powitali z radością to zbawienie, które jest przeznaczone jako nasza przyszłość. Amen.